Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus posłyszał, że Jan został uwięziony, usunął się do Galilei. Opuścił jednak Nazaret, przyszedł i osiadł w Kafarnaum nad jeziorem, na pograniczu ziemi Zabulona i Neftalego. Tak miało się spełnić słowo proroka Izajasza. Ziemia Zabulona i ziemia Neftalego, na drodze ku morzu za Jordanie, Galilea pogan. Lud, który siedział w ciemności, ujrzał światło wielkie i mieszkańcom cienistej krainy śmierci wzeszło światło. Odtąd począł Jezus nauczać i mówić: nawracajcie się, albowiem bliskie jest Królestwo Niebieskie. Przechodząc obok jeziora Galilejskiego, Jezus ujrzał dwóch braci, Szymona zwanego Piotrem i brata jego Andrzeja, jak zarzucali sieci w jezioro, byli bowiem rybakami. I rzekł do nich: pójdźcie za mną, a uczynię was rybakami ludzi. Oni natychmiast, zostawiwszy sieci, poszli za nim. A idąc stamtąd dalej, ujrzał innych dwóch braci, Jakuba, syna Zebedeusza i brata jego Jana, jak z ojcem swym Zebedeuszem naprawiali w łodzi swe sieci. Ich też powołał, a oni natychmiast zostawili łódź i ojca i poszli za nim. I obchodził Jezus całą Galileę, nauczając w tamtejszych synagogach, głosząc Ewangelię o Królestwie i lecząc wszelkie choroby i wszelkie słabości wśród ludu. Oto słowo Pańskie. Dzisiejsza Ewangelia mówi nam o tym, jak Jezus rozpoczyna swoją działalność publiczną. Do tej pory, od momentu narodzenia, Jezus, jak mówi tradycja, żył w ukryciu, żył jako zwyczajny człowiek, nie ujawniał swojej boskości. Teraz jest to związane, jak mówi Ewangelia, z uwięzieniem świętego Jana. Jezus rozpoczyna swoją wędrówkę do Jerozolimy. W Ewangeliach jest wyraźnie wskazane to, że ten czas nauczania Jezusa jest związany z podążaniem ku Jerozolimie. Szczególnie jest to widoczne w tych ostatnich dniach, gdzie Jezus zmierza ku Jerozolimy, gdzie ma się wypełnić Jego posłannictwo, Jego misja, gdzie ma umrzeć na krzyżu, gdzie ma zmartwychwstać.
Ale Jezus rozpoczyna swoją działalność od pogranicza ziemi Zabulona i Neftalego, która tak naprawdę jest zamieszkała przez ludzi, których nawet sam prorok nazywa poganami, dlatego że te ziemie były na styku kultur. Tam już przenikała kultura grecka, rzymska, kultury pogańskie. Dzisiaj powiedzielibyśmy sobie, że były to takie tereny najbardziej zlaicyzowane. Zlaicyzowane w tym negatywnym sensie. To znaczy ludzie, którym już mieszało się prawdziwa wiara przekazana przez Mojżesza z jakimiś zabobonami, jakimś kultem pogańskim niekiedy, gdzie to wszystko już było takie bardzo rozmyte. Dlatego Izraelczycy z Jerozolimy zawsze z pogardą patrzyli na tych z pogranicza. Śmiali się z nich i podejrzewali ich, zresztą słusznie, że ta ich wiara jest bardzo płytka, bardzo zaśmiecona, powiedzielibyśmy, przez wpływy pogańskie. Na dzisiejsze słowo zlaicyzowana. I Jezus stamtąd rozpoczyna swoją działalność. Jakby zmierza do ludzi, którzy są najbardziej zagrożeni z punktu widzenia wiary. I od nich rozpoczyna, idąc w kierunku Jerozolimy, czyli wydawałoby się, idąc w kierunku tych, którzy z kolei są najbliżej Pana Boga. W tej logice, można byłoby powiedzieć, spełniają się chyba te słowa, że pierwsi będą ostatnimi, a ostatni pierwszymi. Ale jest też coś więcej. Bóg wychodzi do ludzi, którzy najbardziej potrzebują Jego pomocy, którym trzeba przypomnieć o tym, kim są i jakie dziedzictwo osiągnęli na mocy przymierza Mojżeszowego i Abrahama. I do nich przychodzi Pan Jezus. Słyszymy, że dzieje się to w momencie, gdy Jan został uwięziony. Ważna różnica, nie wtedy, gdy został skazany ani poniósł śmierć, tylko wtedy, gdy został uwięziony. Może dlatego, aby nie kojarzyć, że misja Jana musiała się skończyć tak dramatycznie. Przypuszczam, że nie. Jan miał wybór. Mógł w każdej chwili zachować się poprawnie politycznie, powiedzielibyśmy dzisiaj, i wystarczyło zapewne, żeby przysiągł Herodowi, że już więcej nie będzie go upominał co do jego życia moralnego i pewnie Herod z radością by go wypuścił, bo jak znamy okoliczności śmierci Jana Chrzciciela, to ewangelista wyraźnie zaznacza, że Herod żywił szacunek i lubił słuchać tego, co mówił Jan Chrzciciel. Miał do niego jakąś sympatię. Tylko na skutek intrygi, w którą został wprowadzony, wydał wyrok, nawet nie wiedząc o tym, który potem musiał wykonać, bo złożył przysięgę.
Tak więc Chrystus rozpoczyna swoją działalność. Tutaj wydawałoby się, że w zasadzie Chrystus kontynuuje misję, którą miał Jan Chrzciciel. No bo w tym, co naucza, słyszeliśmy, ewangelista mówi, że zaczął nauczać i mówić: nawracajcie się, albowiem bliskie jest Królestwo Niebieskie. No w zasadzie powtarza treść, którą przekazywał Jan Chrzciciel. No można by było wysnuć wniosek, że tak więc niewiele różni się od Jana Chrzciciela jego misja, ale jednak jak się dobrze przyjrzymy także temu tekstu ewangelicznemu, zauważymy, że różnice są i to zasadnicze. Przede wszystkim przypomnijmy sobie, że Jan Chrzciciel rozpoczyna swoją misję na pustyni, tam gdzie nie ma w ogóle ludzi. To ludzie przychodzą do Jana Chrzciciela, żeby się ochrzcić. A tu jest dokładnie odwrotnie. To Pan Bóg przychodzi do ludzi. To Pan Bóg szuka człowieka. I tutaj w tych porównaniach za każdym razem zauważymy, że Jezus nie zachowuje się jak zwykły prorok. Jezus imituje zachowanie Boga. Nie w sensie naśladowania tylko i wyłącznie, ale jakby wprowadzania w czyn. Jezus planuje coś o wiele więcej. I to już jakby pierwsza wskazówka. Bóg wychodzi do człowieka, nie czeka na nas. Sam przychodzi do tych, którzy są najbardziej zagrożeni. Druga wskazówka, która się łączy z tą, jest to, że normalnie, jeżeli ktoś był prorokiem czy nauczycielem, to uczniowie, można by było powiedzieć w ten sposób, ci, którzy chcieli się do niego dołączyć, to oni przychodzili do niego i prosili go o to, aby ich przyjął, aby pozwolił im chodzić z nim, w sensie pobierać nauki. W przypadku Jezusa, i to słyszymy w dzisiejszej scenie powołania apostołów, jest odwrotnie. To Jezus sobie wybiera osoby. To Jezus wybrał tych apostołów, o których słyszeliśmy dzisiaj. I to w tak dziwnie prosty sposób, że gdyby nie interweniowała tam łaska Pana Boga, to trudno byłoby zrozumieć, dlaczego oni to wszystko zostawili i poszli za tym człowiekiem. Po tym, jak wypowiedział jedno słowo albo jedno zdanie do nich. A niekiedy nawet tylko spojrzał. Bóg powołuje człowieka. Bóg jest zawsze inicjatorem każdego powołania. Jest inicjatorem także naszego życia. Wejdźmy dalej w tą scenę, bo ona zaczyna być ciekawa, gdy spojrzymy na ten moment, gdy słyszymy o tym, że Jezus, przechodząc obok jeziora Galilejskiego, ujrzał dwóch braci. Jakoś, gdy czytałem ten fragment, ta scena, starałem sobie ją wyobrazić. To z reguły pomaga, żeby wejść bardziej głębiej w treść Pisma Świętego. Od razu nasunęło mi się inne skojarzenia, gdzie to Pan Bóg przechadzał się z Adamem w raju.
W tej scenie Pan Bóg przechadza się nad brzegiem jeziora, które nazywano morzem, bo było dosyć duże. Zresztą słyszeliśmy, Izajasz tak o nim mówi. Jakby na pograniczy lądu i wody Pan Bóg przechadza się sam. Moim zdaniem, i zaraz inne szczegóły na to wskazują, jest to ewidentna aluzja do stworzenia świata i człowieka. Powołanie jest, i o tym mówili także od samego początku ojcowie Kościoła, jest jakby nowym stworzeniem. I tutaj w tym niewielkim fragmencie, w tym obrazie, który możemy sobie wyobrazić, w sensie tą scenę, którą słyszymy, właśnie chyba najpiękniej to wychodzi. Bóg, który przechadza się na granicy lądu i wody, sam spotyka człowieka. I zwróćmy uwagę, kogo spotyka. Spotyka dwóch braci i to dwa razy po dwóch braci. Moim zdaniem to też jest pewna aluzja, nawiązanie do aktu stworzenia, gdy to Pan Bóg spojrzał na Adama i powiedział: niedobrze, aby człowiek był sam. I z żebra Adama wyprowadził niewiastę. Oczywiście ten fragment z Księgi Rodzaju mówi zupełnie o czym innym, ale to nawiązanie pokrewieństwa moim zdaniem jest jak najbardziej właściwe. Z Adama powstaje Ewa. Ciało z mojego ciała, z mojej kości, jak mówi Adam. Natomiast tutaj Jezus powołuje też dwóch ludzi naraz, którzy są związani z sobą z jednym ciałem, można powiedzieć, jedną krwią, bo powołuje dwóch braci. Jest to pewnego rodzaju aluzja do sceny stworzenia człowieka, do sceny odnowienia tego świata. Oczywiście nie jest już to ten sam kontekst, ale te podobieństwa zawsze mnie zastanawiało, dlaczego Jezus powołał akurat po dwóch braci na początku. Dlaczego w ten sposób? Z punktu widzenia logiki powołania to jest, powiem to z własnego doświadczenia, tak mało prawdopodobne, chociaż zdarzają się powołania i są niekiedy w rodzinach, to jednak jakby tajemnica powołania jest tak indywidualnie przeżywana, że trudno tutaj mówić o jakimś zbiorowym, powiedzmy sobie szczerze, odkryciu tego powołania w jakiejś rodzinie, że dwóch braci w jednym czasie, prawda, idzie do seminarium. Zdarza się to, ale to jest dosyć rzadkie, dlatego że tajemnica powołania jest bardzo indywidualna. To nie więzi krwi o tym decydują, o tym Pan Jezus też mówił, chociażby w kontekście swojego powołania i wybraństwa.
Tutaj dokonuje się, moim zdaniem, ewidentne nawiązanie do aktu stworzenia człowieka. Pan Bóg ich powołuje i na mocy tego powołania oni idą za Nim. Czyli ten, powiedzielibyśmy, spacer Boga nad brzegiem jeziora w pewnym momencie już nie jest spacerem tylko samego Pana Boga, ale idzie u boku człowieka. Znaczy człowiek idzie u boku Pana Boga. Przecież to jest znowu nawiązanie do tej sceny, która była w raju, gdzie Adam przechadzał się z Bogiem po ogrodzie. Apostołowie idą za Jezusem, ale tak naprawdę idą obok Niego. Możemy sobie wyobrazić, że w raju to też Pan Bóg decydował, w którą stronę szedł Adam, a nie Adam decydował, gdzie ma iść Pan Bóg. A więc ta scena i to podążanie za Jezusem jest także ewidentnie, moim zdaniem, nawiązaniem do tego porządku, który chce przywrócić Jezus. A więc nie jest On tylko prorokiem. Przychodzi jako Bóg, który chce odnowić ten świat. Chce naprawić to, co zostało zniszczone przez grzech, zaczynając od samego początku, powołując konkretnych ludzi do życia duchowego, powiedzielibyśmy tak w ten sposób, bo biologicznie żyli. Ale w tej krainie, w której, jak słyszeliśmy, mieszkali, zawód, który wykonywali, może nas naprowadzać na tą prawdę, że raczej zbyt pobożnymi ludźmi nie byli. Pan Bóg przywraca im życie. Odkrywają swoje powołanie, podążają za Bogiem, za osobą. Nasza wiara tym się różni od innych ideologii, od innych, powiedziałbym, religii, że jest to podążanie za konkretną osobą, za Jezusem Chrystusem. To nie jest podążanie za jakimiś prawami, zwyczajami, ideologią czy poglądem. To jest podążanie za Chrystusem. Na tym buduje się relacja indywidualna każdego z nas. I w tym wszystkim to, co jeszcze też jest pewną nowością, czymś, co pokazuje, że Jezus działa zupełnie na innym poziomie niż Jan Chrzciciel chociażby. Jezus nauczając, głosząc Ewangelię w synagogach, w miejscach publicznych, już nie na pustyni, leczy choroby, wszelkie boleści wśród ludu. Stara się znowu naprawić ten porządek, jaki istniał zanim grzech wszedł na świat. Leczy choroby, wypędza złe duchy. Stara się oczyścić ten świat z tego wszystkiego, co pojawiło się na skutek grzechu. Bóg pragnie przywrócić ten porządek, tą radość i ten stan szczęścia człowieka, jaki zapanował na samym początku.
I w tym Jezus jest zupełnie nowatorski. W tym jest niepowtarzalny, bo żaden inny prorok nie działał z tą intencją i z tym zamiarem. Każdy inny prorok miał świadomość, że ma przekazać jakieś słowo, które Pan Bóg kieruje. A Jezus robi coś zupełnie coś innego. Nie tylko przekazuje słowo, On zmienia rzeczywistość. On stwarza ją na nowo. Pozwólmy, aby w naszym życiu Pan Bóg też powołał nas. Pozwólmy, aby iść razem z Nim, po to, aby Pan Bóg przywrócił w nas tą stan pierwotnego szczęścia, pierwotnej radości, aby leczył nasze choroby, nasze smutki, nasze boleści, po to, abyśmy z powrotem stali się szczęśliwi, z powrotem uwierzyli w to, że Bóg jest obok nas, tak bardzo blisko, że Bóg pragnie naszego szczęścia i naszej miłości, abyśmy z powrotem uwierzyli w miłość. Amen.